Szlag ich trafi mu.
Cześć, Marcin z tej strony.
Mamy ryzykować, że mlekożłoby posadzą na tronie kobietę Toriga?
Dzisiaj kolejna misja. Będzie to misja u Gromowładnych.
Przecież ona odda Skyrim elfom na srebrnej tacy.
W sumie zrobiłem jedną misję, ale jej nie nagrałem, niestety. Teraz będzie przysięga u Gromowładnych i misja z koroną, ze wyszczerbioną koroną, z odzyskaniem w sumie jej.
O, zmiana zdania. To co? Przysięgniesz walczyć o wolność Skyrim do ostatniej kropli krwi?
Takie jest, złożę przysięgę.
I to mi się podoba. Składając te śluby, staniesz się jednym z nas.
Dobra.
Bohaterem ludu. Prawdziwym synem Skyrim. Gromowładny.
Spoko.
Powtarzaj za mną. Przysięgam na mą krew i honor wierność Ulfrikowi Gromowładnemu,
Przysięgam i tak dalej.
Jarlowi Wichrowego Tronu i prawowitemu władcy Skyrim.
Tak jest.
Niechaj Talos będzie świadkiem tych ślubów, które wiążą mnie po wsze czasy z moim suwerenem oraz nowymi towarzyszami broni.
Dobra, to już jest formalność.
Chwała gromowładnym, prawdziwym synom i córom Skyrim. Witamy w naszych szeregach.
Witaj, witaj.
A teraz chodź. Czeka nas mała podróż.
Dobra, gdzie ruszamy?
Chwila, byłbym zapomniał. Trzymaj. Skoro już jesteś wśród gromowładnych, to chociaż wyglądaj jak należy.
No słaby pancerzyk, raczej go nie założę, założę swój. Znaczy założę. Będę miał swój na sobie. Wyszczerbiona korona, dobra. Porozmawiaj z Galmorem. No właśnie rozmawiam.
Udało mi się ustalić, gdzie spoczywa wyszczerbiona korona. Dasz wiarę? Jestem tego pewien. No, prawie pewien. Ruszamy do Korvanjund. Jeżeli faktycznie pochowano tam króla Borgasa, to wchodząc tam z pewnością napytamy sobie biedy. Reszta gromowładnych zbiera się już pod grobowcem.
Okej, to ja też to pędzę.
Dołączę tam do was, jak tylko tu skończę.
Okej, rzut okiem na mapę. Spotkajmy się w Korvanjund. Dobra, czy to jest? Mniej więcej tutaj, dobra. Okej, wyszedłem stąd od Ulrika, dotarłem do tej lokacji i spotkałem się
Witaj, Ilfildzie.
Ha!
z resztą naszej bandy.
Wiedziałem, że się przyłączysz. To wspaniała wiadomość. Razem odzyskamy Skyrim, prawda? Cieszę się, że będziesz tam ze mną. To miejsce mrozi mi krew w żyłach i nie obchodzi mnie, kto o tym wie.
No, to bardzo ciekawe.
Akcja zapowiada się niezła.
Stare ruiny. Mój ojciec zawsze kazał mi trzymać się od nich z daleka. To dobra rada. Nieważne. Mamy robotę i nic nam nie przeszkodzi.
Dokładnie trzeba zrobić.
Za mną! Byle szybko i cicho. Te gnidy mają paść trupem, nim zdążą mrugnąć.
Gnidy mają paść. Dobra. Zobaczymy, co tu się będzie działo.
Niech mi ktoś pomoże!
Czyli po prostu trzeba ich pociąć. Najskuteczniej jak się tylko da.
Tyle cię stać? Zdychaj, psie!
Zdychaj się. Nie, tutaj uprzejmości nie będzie raczej. Trochę mi blokują tutaj dostęp do nich. Nie mogę strzelać za bardzo. Ale ten dostanie. Dobra, i następny. Chyba ten sam jest. Pięknie dostał. Ciach i leży. Dobra, lecimy dalej.
Takie walki to ja lubię.
Ja też.
Krótkie i krwawe.
Krótkie i konkretne, no.
Nawet nie wiedzieli, co ich zabiło. Ale ostrożnie! Legionistów nie wolno lekceważyć. Wielu z nich to Nordowie, tak jak i my.
Dobra, wchodzimy teraz przez te drzwi.
I go zlikwiduj.
Kilku tutaj jest cesarskich.
Atakujemy na moją komendę.
Z łuku fajnie się ich ściąga z daleka.
Moja chwila.
Ciach i prawie leży.
Za Skyrim! Niech cię Talos
Skrócę cię o głowę!
Ła, nie udało się. Dobra, po nim. I następny, i tak dalej, i tak dalej. Kilku tutaj ich jest do rozwalenia. W sumie to jest łatwa sprawa. Żadnych problemów z nimi nie będziecie mieli. Tym bardziej, że tutaj banda z 6 czy 7 gromowładnych z nami jest.
Twoją krwią!
Nie ma żadnego problemu. Teraz schodzimy na dół. Misja bardzo ciekawa jest, polecam ją robić.
Nie podoba mi się to. Idealne miejsce na zasadzkę. Stawiam 10 do 1, że czekają na nas po drugiej stronie. To sprawdź, czy nie ma innej drogi.
Tutaj obok idziemy. Jest jeden koleś.
Ruszymy z pomocą, gdy tylko dobiegną nas odgłosy walki.
Ledwo go widać, ale widać.
Nie można pozwolić, by
Tutaj fajnie można wylewelować broń jednoręczną czy oburęczną, łucznictwo, skradanie.
coś się działo.
Za synów Skyrim!
Po prostu trzeba, oj sorry, trzeba ich rozwalać po kolei.
Nie dam ci rady!
W zasadzie jakbyśmy nic nie robili, tylko szli za nimi, też by było dobrze, bo oni wszystkich wykasują. Tu nic nie ma chyba. Dobra, teraz do góry idziemy.
Ostrożnie!
No i tniemy dalej. Jakieś ostrze wirujące. Ok, przechodzimy do takiej komnaty.
O, komnata opowieści.
Komnata opowieści.
Jesteśmy blisko. Powoli. Najpierw korona.
Tu widzę już z daleka trzeba szyfr jakiś
Widzisz ją na którejś płaskorzeźbie? Dalej nie doszli.
rozszyfrować te drzwi trzeba.
Nawet jeśli któryś z tych obrazów powie nam, gdzie jest korona, to pewnie i tak będziemy musieli jakoś przejść przez te drzwi.
Tutaj na dole leży ebonowy szpon, trzeba go podnieść, bo za jego pomocą będziemy otwierać drzwi. I teraz na nim jest wygrawerowany oczywiście szyfr. Tak jak na złotym szponie. Tutaj ebonowy szpon mamy. Dobra. Trzeba zobaczyć właśnie na odwrocie, jaki jest szyfr. Czyli mamy wilk, motyl i nie dopatrzyłem, chyba smok czy jakoś tak.
To jakiś szpon.
Ale zresztą tutaj zaraz zobaczycie.
Chyba fragment posągu. Ciekawe, do czego służy.
Czyli tak, wilk, motyl i smok. Wilk, motyl, smok. Dokładnie tak.
Dobra robota. Trzymać się, nie rozpraszać mi się. Diabli wiedzą, co znajdziemy tam na dole.
Kiedy docieram do takiej komnaty, tutaj
Do dzieła, chłopcy. Rozejdźcie się i sprawdźcie, co my tu mamy. Rób swoje. Próbuj jakoś otworzyć bramę.
trzeba otworzyć tą bramę. Wchodzimy do góry i tutaj na górze będzie przełącznik. Taka wajcha po prostu, którą trzeba aktywować.
Elegancko.
No.
No, ruszać.
Tylko że razem z aktywacją tej bramy wychodzą po prostu moby i trzeba je ubijać. Ale to też nie jest ciężko.
Tata zawsze mnie ostrzegał przed czymś takim.
Nie ma żadnego problemu.
Te pylce! Dlaczego nie chcecie umrzeć?
Dobra, teraz tutaj lecimy w tą stronę dalej.
Przeklęte! Dlaczego nie chcecie umrzeć?
Miejmy nadzieję, że więcej ich tu nie ma.
Ok, teraz się wracamy.
Za mną! Zbadamy to przejście.
Tam lecimy tam, gdzie ta brama się otworzyła, podniosła do góry. I po prostu przez te drzwi.
Korona musi gdzieś tu być.
Docieramy do takiej komnaty, w której ta korona powinna być.
Rozdzielcie się i miejcie oczy szeroko otwarte.
Tutaj na tronie jakiś koleś siedzi. Oczywiście kasujemy go. Ten jest już twardy, bo jedna strzała, widzicie, bardzo mało życia mu odebrała. Tutaj już zaczyna się poważniejsza walka. Oni są twardsi i używają krzyku. Także będzie ciężej z nimi. Ja po prostu tniemy ich po kolei, jak idą. Ważne to jest, żeby jak na jednym się skupicie, to jednego ciąć, żeby go wyeliminować, a nie przerzucać się na różne mobki, żeby po prostu jak jednego dorwiemy, to kasować go do końca i następnym się zająć. Trochę broń mam nie teges, bo mógłbym zakląć ją obrażeniami od porażenia czy od ognia. Muszę nad tym popracować jeszcze. Ok, tego dokończę. Dobra, po nim. Co tutaj ma złoto? Chyba nowy topór. No, może się przyda na sprzedaż. Ok, tutaj jest jeden rozwalony mobek ze znacznikiem. Przeszukujemy go i oczywiście tutaj jest korona wyszczerbiona, tą, po którą przyszliśmy. Złoto, strzała, topór na sprzedaż. Biorę. Jeszcze jest tutaj jeden myk.
Musisz jak najszybciej dotrzeć z tą koroną do wichrowego tronu i przekaż Ulfrikowi, że
Fajny jest taka skrzynia, którą otwieramy. W tej skrzyni powinno być coś ciekawego.
mi
Mikstura, złoto i ebonowa tarcza. Jeżeli tam walczycie z tarczą, to bardzo fajny itemek.
Biorę oczywiście.
Pokręcimy się po okolicy.
No i tutaj już woła mnie, dobiegają mnie jakieś ciekawe odgłosy.
Może znajdziemy coś ciekawego.
Będę uczył się następnego słowa do krzyku. W zasadzie następnego krzyku. Zobaczymy. Podchodzę tutaj i co mamy? Poznajesz słowo mocy, mocy, czas, spowolnienie czasu. No ciekawe. Ciekawe, jak to się przyda. Dobra, teraz tutaj w prawo idziemy. Z tego miejsca od razu w prawo do góry, żeby szybciej wyjść. Taka podpowiedź. Idziemy po prostu przed siebie. Tak jak korytarz prowadzi. Teraz przez te drzwi. Bo jak będziemy się cofać, to trochę dłużej nam to zejdzie. Tak po prostu przyspieszamy tą sprawę. Dobra, przez te drzwi. Dalej są następne drzwi. Trzeba podnieść, bliżej podejść, podnieść tą zasuwę do góry. No i otworzyć drzwi. Lecimy prosto i w prawo bodajże, tak? Prosto i w prawo. No dobra, to w zasadzie już wychodzimy do Skyrim. Wracamy do Ulrika i gadamy z nim, oddajemy
Zajmuję się gotowaniem i sprzątaniem w pałacu.
Nie rozumiem, dlaczego Tullius marnuje.
koronę.
Cesarstwo zrobiło się waleczne przez pazerność na srebro Skyrim. Ten stary niedźwiedź miał rację, <laughs> niech go diabli. Były jakieś kłopoty?
Żadnych kłopotów.
To mi się podoba. Reszty dowiem się od Galmara, kiedy wróci.
Spoko.
No dobrze. Cieszę się, że jesteś.
Też się cieszę, że przeżyłem.
Trzeba dostarczyć wiadomość Jarlowi Białej Grani.
Aha.
Zanieś ten topór Balgruufowi Większemu.
Czyli następny quest z tej serii.
Tak, topór. Jesteś w Skyrim od wczoraj? Daj mu mój topór. Jeżeli go zatrzyma, nie będę się śpieszył. Jeżeli ci go zwróci, będzie to oznaczało wojnę.
O. No nie wiem, czy wojnę chce już?
Ludzie, którzy się nawzajem rozumieją, często nie potrzebują słów.
Jeszcze chyba nie.
Raptem kilka prostych prawd kryje się za gestem wręczenia innemu wojownikowi własnego topora. Balgruuf zrozumie, o co mi chodzi.
No miejmy nadzieję.
Miej się na baczności. Jarl Białej Grani słynie z ognistego temperamentu.
Dobra. No to w zasadzie zakończyłem quest. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, proszę o łapkę w górę, jakiś komentarz ewentualnie. Jeżeli chcecie więcej otrzymywać informacje o moich następnych filmikach, możecie zasubskrybować mój kanał. Dzięki, pozdrawiam, cześć.